Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie. Z Michałem porozmawialiśmy, jak bezpiecznie i zgodnie z prawem nagrywać filmy z motocyklowych podróży. Zajrzeliśmy do Vintage Garage na finał akcji renowacja Komara Sztywniaka. Enrico opowie o swoich dalszych przygodach w Wietnamie. Drony, drony, drony to jest taki przedmiot, który każdy chciałby mieć. Część z Państwa kupiła sobie takie prostsze drony gdzieś w centrach handlowych, a część z Państwa chce wykorzystywać drona do celów, no powiedzmy, pół, półprofesjonalnych albo pro-, profesjonalnych. Tu zaczynają się schody. Michał, powiedz mi, czy latanie dronem, takim dronem powiedzmy ważącym ponad kilogram, to jest coś, co może być groźne dla otoczenia?
Jak najbardziej. Tak naprawdę dron o jakiejkolwiek wadze e, może być niebezpieczny, jeśli mm, znajdzie się w rękach osoby, <laughs> która nie umie go obsługiwać, tak? I tutaj się kłania właśnie e, uprawnienia, czyli świadectwo kwalifikacji.
Dobrze, ale czy jest jakaś masa drona, do której to masy można nim latać bez żadnych ograniczeń?
<clears throat> Bez żadnych ograniczeń to nie do końca, ponieważ e, nieważne, czy mamy świadectwo kwalifikacji, czy nie, e, jaka jest waga drona, e, musimy przestrzegać przepisów ruchu lotniczego, prawa lotniczego, no i to musi, to obowiązuje każdego.
Przechodzę do bardzo ważnej kwestii, bo wie, wiele osób, które znam, które podróżują po świecie, prowadzą blogi motocyklowe, używa dronów do różnych celów, od chociażby zawody motocrossowe, to jest bardzo piękne widowisko, które można w spektakularny sposób sfilmować. No i to zaczyna się kłopot. No jeżeli ktoś prowadzi bloga internetowego, takiego bloga, na którym zarabia pieniądze, czy raczej, a czy właściwie czy nie raczej, czy powinien mieć uprawnienia i powinien, no, robić to zgodnie ze sztuką?
Jeśli chodzi o uprawnienia, to na pewno są potrzebne do wykonywania lotów komercyjnych, czyli mm, takich, z których będziemy czerpali jakieś zyski.
To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest tutaj, są spore ograniczenia takich lotów sportowych czy rekreacyjnych, ponieważ takie loty możemy wykonywać tylko w określonych warunkach. Po pierwsze sto metrów od zabudowań i od ludzi. No i to już dosyć mocno nam <laughs> ogranicza nasze pole do wykonywania takich lotów. Także wszystko, co, co poniżej tych stu metrów, czyli loty w mieście, loty nad budynkami, nad ludźmi, potrzebujemy już świadectwo kwalifikacji.
Dobrze, to teraz pytanie dotyczące zdobycia takich kwalifikacji w dron edu kropka p l. Czy to jest bardzo skompliko-, skomplikowana operacja i trzeba mieć bardzo otwartą głowę, żeby się tego nauczyć?
Raczej nie, choć jakieś tam umiejętności manualne pewnie są, są potrzebne. Szczerze mówiąc, nauczymy każdego latać. <laughs> Myślę, że, <laughs> że jesteśmy w stanie to zrobić. Na pewno trzeba to, w to trochę włożyć wysiłku, w naukę, jeśli chodzi o materiały, prawo lotnicze. No tutaj nie ma przebacz, to trzeba wszystko przerobić. Natomiast jeśli chodzi o, o naukę latania, myślę, że każdy sobie poradzi.
Te mądrzejsze drony mają w sobie już pewne kajdany. Zwykle nie podniosą się w strefach zastrzeżonych. One od razu mówią: nie polecę. Jest jeszcze jeden system, za pomocą którego możemy sobie poradzić i dowiedzieć się, czy miejsce to, w którym próbujemy podnieść drona, jest miejscem zakazanym, czy można próbować. To jest chyba dron radar. Czy są jeszcze jakieś inne systemy?
Tak, Dron Radar jest takim systemem mm, najbardziej znanym, czyli systemem, który mamy zainstalowany aplikac- w postaci aplikacji, którą instalujemy w telefonie, czyli mamy go w każdym miejscu pod ręką, możemy na szybko sprawdzić, e, czy w danym miejscu możemy wykonywać loty. E, natomiast jeśli chodzi o takie operacyjne sprawdzanie e, stref, sprawdzamy to e, na stronach PANSA. E, możemy to też sprawdzić, dzwoniąc na telefony służb, także jest tych możliwości kilka. Natomiast zasadniczo używamy tej aplikacji Dron Radar.
Dobrze, teraz zakładam taką sytuację. Mamy, nie wiem, jakąś przejażdżkę motocyklową w centrum miasta. Mamy te uprawnienia. Czy musimy zgłaszać podniesienie drona w mieście?
To, to zależy od strefy, tak? Czy dane miasto znajduje się w jakiejś strefie.
Przykładowo Warszawa centrum.
W przypadku, a, no to jeśli chodzi o Warszawę Centrum e, i drona typu Phantom, no to będziemy musieli taki lot zgłosić i taki lot musimy zgłosić na minimum trzy dni przed wykonaniem lotu.
Rozumiem, czyli jakaś parada motocyklowa jadąca, nie wiem, Marszałkowską. Po takim zgłoszeniu, po utrzyma-, otrzymaniu akceptacji jest to legalny lot.
Tak, jak najbardziej jest legalny.
Więc zobaczcie Państwo, ile daje możliwości egzamin, cały kurs i egzamin na obsługę drona. Mówimy o tej obsłudze drona, bo tu jeszcze przejdziemy za chwileczkę do ważnej kwestii. Obsługę drona, kiedy widzimy ten sprzęt, to może powiedz, jak się nazywają te dwie, ta, te dwa rodzaje uprawnień.
Te najbardziej znane, czyli podstawowe, W L O S i B W L O S, czyli loty w zasięgu wzroku i poza zasięgiem wzroku.
No właśnie, poza zasięgiem wzroku to już wyższa szkoła jazdy.
Zgadza się, tak. Jest to po pierwsze więcej trochę materiału, jeśli chodzi o teorię, więcej praktyki, no i egzamin państwowy.
Rozumiem, że to jesteście w stanie też przygotować.
Oczywiście, tak.
Zatem jeżeli ktoś ma tak wysokie aspiracje i chce mieć tę bardziej skomplikowaną funkcję, też w DroneDu się to da zrobić. Natomiast te prostsze, nazwijmy to w cudzysłowie, uprawnienia dadzą wam szansę na po pierwsze bycie zgodnie z prawem w momencie, kiedy próbujecie sfilmować jakąś ważną dla was przynajmniej rzecz, którą chcecie później pokazać w internecie czy w programach telewizyjnych. To jest ta szansa na to, żeby robić to zgodnie z prawem i co najważniejsze, żeby robić to świadomie, nie narobić nikomu krzywdy i nie narobić sobie krzywdy, bo podejrzewam, że kary za latanie w takich miejscach mogą być dość wysokie.
Tak, zgadza się. Mogą być wysokie, są grzywny, także nie polecam.
Nie polecam, nomen omen. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium. Delikatnie mówiąc, można powiedzieć, że to już jest finał akcji Komar Sztywniak, renowacja w garażu Michała. Michał, no co przed nami? Jeszcze drobne wykończenia i potem już wystawa w Ptaku.
Tak, drobne wykończenia, ale ja się uparłem na części oryginalne, więc dlatego to się przedłuża. Natomiast wszystko będzie można ocenić na wystawie, jak to wyszło.
No właśnie, będziecie mogli Państwo podejść, dotknąć tego komara i zobaczyć, z jaką dozą zaciętości Michał walczył, żeby ten komar wyglądał fajnie. I jeszcze raz powtarzam, bardzo cieszy mnie to, że są to części oryginalne, odrestaurowane, a nie zamienniki, które nie zawsze pasują, nie zawsze działają i nie zawsze wyglądają, co jest dosyć smutne. Dlatego też tym bardziej ta praca Michała przy tym komarze jest warta grzechu, bo rzeczywiście każdy z tych elementów z pietyzmem został odrestaurowany, doprowadzony do porządku. Michał, to zdecydowanie dłużej trwa, bo gdybyś wziął elementy, które są od razu gdzieś tam na półkach w sklepach, produkowane czasami nawet w Chinach, to trwałoby to powiedzmy, nie wiem, miesiąc krócej.
Trwałoby to o wiele krócej, kosztowałoby to o wiele mniej, ale wyglądałoby to zdecydowanie gorzej i tego nie polecam.
No właśnie, w tych komarkach także kwestia na przykład instalacji elektrycznej, tych elementów, które są tutaj, są do poratowania, bo wiązki elektryczne zwykle no, są robione jako tako, chociaż trafiłem na wiązkę do Ogara dwieście pięć, która była definitywnie troszeczkę za krótka.
E, wiesz co, no z elektryką można sobie łatwo poradzić, e, można, że tak powiem, w elektrycznym kupić odpowiednie kable i sobie, e, że tak powiem, samemu zrobić to i to będzie wyglądało estetycznie.
No właśnie, bo wiązka, co tu dużo mówić, w komarze nie była zbyt rozbudowana. Dwa przewody, <laughs> jeden do gaszenia silnika, drugi zasilający całą tą oświetleniową część pojazdu i właściwie nic więcej. Reszta dzieje się sama w silniku, także praktycznie stąd idą dwa przewody, coś tam przy żarówkach, no i jeden przewód na tylne światło.
Tak, zgadza się dokładnie, także ja polecam takie proste rzeczy samemu wykonać niż kupować, to i tak później nie pasuje, trzeba to przerabiać, więc troszkę takiej inwencji twórczej własnej i naprawdę człowiek jest później zadowolony z tego, co ma.
No właśnie i ostatnia akcja, bo teraz już ma założone koła, te właściwe koła, pochromowane. Przed chromowaniem ty przygotowywałeś się do tego bardzo, bo po pierwsze przygotowałeś szprychy, to są oryginalne szprychy ocynkowane, no a po drugie te obręcze kół musiałeś najpierw wstępnie doczyścić, to jest benedyktyńska praca.
Tak, znaczy przede wszystkim trzeba było dać chrom stary do odciągnięcia, żeby te powłoki stare zeszły, no i później szlifowanie, szlifowanie, szlifowanie. Tutaj nie ma drogi na skróty, wszystko robimy ręcznie, więc to taka mozolna praca, ale myślę, że warta tego, żeby to później wszystko wyglądało naprawdę idealnie.
A powiedz mi, gdzie chromowałeś te obręcze?
E, czy chromowałem swojego znajomego Roberta? E, niestety nie ma go dzisiaj z nami, bo jest chory, ale myślę, że przy następnym razie na pewno się pojawi i opowie cały proces technologiczny. Jest to ciekawe na pewno.
No, przy okazji powiedz, co jest w stanie zrobić w swoim warsztacie, bo wszystko jest kwestią pojemności wanien, do których można włożyć rzeczy, ale koło od komara nie jest zbyt małe, czyli ta wanna nie jest taka miniaturowa.
No tak, myślę, że jakiś zderzak od Warszawy to może nie wejdzie, ale takie rzeczy podstawowe myślę spokojnie można tam zrobić. I powiem szczerze, że Robert to jest chyba jedyna osoba, która w trzy dni potrafi położyć chromy i naprawdę ma bardzo konkurencyjne ceny, także nieraz mnie zadziwił tak pozytywnie, powiem szczerze.
Też, co niejednokrotnie powtarzam, w programach amerykańskich chromuje się w piętnaście minut. U nas to jednak jest prawdziwy czas, około trzech dni i to rzeczywiście działa. Michał, nawet zadbałeś o takie szczegóły jak jasny przełącznik światła i wyłącznika zapłonu, no i korek od zbiornika paliwa.
No tak, nawet tutaj kranik, e, odpowiedni ma kolor, także wszystko tak już chciałem, żeby to zagrało, e, tak jak to kiedyś, że tak powiem, fabrycznie wjeżdżało.
Cóż powiedzieć, zapraszamy na targi w, w Expo w Nadarzynie. Będzie wielka motocyklowa wystawa i ten komar oraz pewnie jeszcze jeden pojazd Michała, na razie nie powiem wam jaki, pojawi się na stoisku Motowizji. No i myślę, że będzie to naprawdę fajna sprawa. Zresztą przy okazji zapraszamy do strefy Nornicy Pruszków, bo tam też wychodzących spod ręki Michała pojazdów <laughs> będzie dość dużo.
Dziękuję.
Dzięki wielkie i zapraszamy. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
Włoska załoga zje na lunch, wszystkie w miarę recyklowane. Oczywiście propozycja padła
Ośmiornica.
na taką ośmiornicę, nie wiadomo skąd. <laughs> Ricardo, wszystkie zjedzą z patyczkami, oprócz ja, bo nie potrafię, więc ja tradycyjnie z widelec, niestety. Ale do tej pory nie było zarzutu. Ja proweczę. Smacznego. No panowie, dla niektórych może być nieistotne, ale dla mnie to jest takie kolejne realizowanie taki mini marzeń. Oczywiście jestem z takiej moto mała pojemności dwieście pięćdziesiąt, które zaczynam bardziej i bardziej kochać. Honda C R F dwieście pięćdziesiąt. Natomiast to, co jest ważne moim zdaniem w tej chwili, jest fakt, że jesteśmy na takiej pozycja geograficzna, na której teraz was pokazuję, że po drugiej stronie tego rzeka mamy e, Repubblica Popolare Cinese, Chin. Oczywiście nie mamy wiza, więc e, nie ten raz będziemy e, przekroczyli te granice, ale jesteśmy tak blisko, że... Jeszcze raz? Po polsku nie rozumiemy tu. P O V, Pensionats of the World, nasi koledzy właśnie troszeczkę spoceni, ale zadowoleni, bo zaczynamy widzieć owoce nasze spocenia i realizowanie nasze e, marzeń. Oczywiście nigdy nie byłem tak blisko do Chin. Chin! Sprawa wygląda dla mnie ekscytująca i historyczna dla mojej mała, młoda kariera o motowyprawnik.
Pin, what happened?
It's a flat tire.
Flat tire. How can this happen in Vietnam? It's unbelievable.
Yeah, unbelievable. Unbelievable.
And it's the...
Fishing, it's fishing. Flat tire, we change a new one. Mister Quay.
Mister Quay is very fast, he knows what he's doing, he's a mechanic. Let's remind that we are... Jesteśmy taki bardzo, bardzo ciekawy punkt właśnie. Zobaczymy, jak nas idzie.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku Oczami Ostrego. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.